Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Infamous Second Son. No i jesteśmy aktualnie w tym miejscu, w którym to... Poczekajcie, tylko sobie tutaj na iPhone'ie wyłączę podgląd z GoPro. Bo chciałem zrobić mały test, ale zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jeżeli dobrze to będzie wyglądało, to będzie film pierwszy taki let's play, zagrajmy w pierwszy taki odcinek z kamerką. Jeżeli to będzie źle wyglądało, no to zostanie przy normalnej formie, także zobaczę, jak to wygląda. No ale tymczasem musimy... Mamy do wyboru w ogóle, widzę, dwa miejsca z misjami głównymi, w którym musimy wybrać albo czerwoną, czyli złą karmę, albo niebieską, czyli tą dobrą karmę. My wybierzemy raczej niebieską, tylko poczekajcie, pokażę wam jeszcze fajną rzecz, co się ostatnim czasem działo na mapie. Tak, jak widzicie, praktycznie większość punktów tutaj tych dozowskich zostało przeze mnie odbite, czyli tylko jeden został w Belltown, tutaj w dzielnicy Belltown, a resztę to tutaj w tej części miasta odbiłem, więc myślę, że będzie trochę spokojniej. No i ogółem będzie nam łatwiej tutaj działać. Jeszcze w dzielnicy, w centrum Seattle przejąłem prawie całą dzielnicę i tą misję taką właśnie polegającą na tym starciu takim, znaczy to jest po prostu graffiti, trzeba było rozwalić helikopter. Zrobiłem i tamtą dzielnicę przejąłem praktycznie w 100%, tam chyba tylko 20% mają kontroli, także ładnie. No a teraz, tak jak mówię, idziemy na tą misję główną. Też pisaliście mi w komentarzach, żebym zajął się też pobocznymi misjami, ale wiecie co, ja chcę to zrobić, poboczne misje zrobię dopiero myślę, że w następnym odcinku. Teraz chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało fabularnie, bo też dużo nie pokazywałem. Znaczy długo już nie grałem, bo miałem 2 dni przerwy teraz od Infamousa, od wtedy, kiedy nagrałem te dwa odcinki, kurwa, 7 odcinków. No, coś chciałem zrobić. W ogóle mam do rozdania dużo mocy, bo te neony sobie odblokowaliśmy tak też jakiś czas temu, ale pasowałoby też coś porozdawać. Czekajcie, laserowy wygląd odłamków mamy 21, także no ciekawie. Damy sobie w ten bąbel stazowy. Okej, chuj, niech będzie zupgrade'owany na maksa fosforowy promień.
Aha, tu trzeba mieć trzeci poziom karmy, żeby to odblokować. Neonowy promień. Okej, a bez neon to też może... Neon to też nam się może przydać. Odnośnie dymu to mamy siarkową bombę, żarową rakietę do upgrade'u i... O, w sumie chyba tyle. Dobra, tutaj dym mamy na maksa, że tak powiem. A tutaj odnośnie broni to... Obezwładnienie doskokiem. Wykonaj dymny odskok. Aha. I trójkąt, od razu po odskoku trójkąt wcisnąć, żeby go obezwładnić. Dobra, będziemy ogarniać. A napiszcie mi też w komentarzach, bo kurde, czy chcielibyście ogółem, żeby zagrajmy teraz było prowadzone z kamerką, gdzieś tam w rogu, nie wiem gdzie, czy żeby było tak jak jest po prostu. Bo na razie tylko tak sobie nagrywam na próbę, zobaczę jak to wyjdzie. Jeżeli to wyjdzie do dupy, no to po prostu nie dodam tego. A jeżeli wyjdzie fajnie, no to myślę, że coś wprowadzimy, coś takiego, taką innowację, że tak powiem. Ale dobra, jedziemy na tą misję, na dobrą karmę, zobaczymy co tu się będzie działo. Rozwal skrytkę, o kurde. Ciekawie się zapowiada.
No ruchy, superlaska. Jestem bardzo zajęty superhero, no.
No to mam złą wiadomość. Chyba będziesz musiał zacząć beze mnie.
Mam pójść samemu w paszczę lwa? To świetna wiadomość.
Słuchaj, kilka dni temu dotarła tu duża dostawa narkotyków. Są na jednej łodzi gdzieś na przystani.
Łódki, przystań. O, poradzę sobie.
To duża dostawa, więc szukaj czegoś w rodzaju barki. Ci goście, którzy zorganizowali dostawę, powinni posługiwać się logo delfina.
Spoko.
Ale nie czekaj na mnie. W każdej chwili mogą zacząć rozładunek.
Co cię zatrzymało?
Babskie sprawy.
To znaczy, jakie sprawy?
Musiałam przycisnąć jednego dealera, no i sprzedał swoich koleżków. Wyśpiewał mi wszystko na temat tej dostawy narkotyków.
Dobra, trzeba przejąć tą dostawę. Trzeba szukać kurwa delfina. Rozumiecie to? No. Delfina musimy znaleźć.
Lecz jestem w porcie.
A ja na dachu. Co, nie mogłeś zaczekać parę minut?
Dlatego nie znoszę pracować z babami.
Wow, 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 wow. Strasznie tu agresywnie się zaczyna dziać. Ajajaj. Ile ich tu jest? Cholera. Dobra, muszę zwijać tutaj tym super speedowym neonem i gwałtem. To jest dobry plan, dobra. Przejmiemy sobie neony.
No i nie no, zdecydowanie ich tu jest za dużo. A w sumie jak przechodziłem sobie, zdobywałem sobie te posterunki, niszczyłem im te posterunki bardziej, to raz mi się zdarzył taki moment, że kurde, aż mnie normalnie zatkało i przez jakieś pół godziny odbijałem jeden posterunek. Co jest? Otrzymujesz awans na mistrza. Czyli neony, znaczy poziom się zwiększył. Poziom karmy. Raz miałem taki problem, normalnie mówię wam.
Nie wiem, czy dobrze widzę, ale chyba wypatrzyłam kilka łodzi z logiem delfina.
O kurwa, fajne to jest fajne, to mi się akurat podoba ten motyw.
Fetch?
Mówiłam, że osłaniam ci tyłek jak babcinę.
Tak, wiem, mam to.
Miałem taki motyw, kurde, że normalnie miałem takiego zawiasa, że pół godziny walczyłem z typami, bo cały czas mnie rozwalali. To było na takim... Kurwa, pod takim mostem dziwnym jakimś w ogóle. Są dragi. Uuu. Dobrze.
Ta, dragi. Hej, Fetch, otaguję wszystkie łodzie z narkotykami, żebyś wiedziała, które masz rozwalić.
Stary, nie możesz wytrzymać nawet 5 minut, żeby czegoś nie stagować?
Tagging i te sprawy, no to niełatwo. Jak mam to otagować niby? No powiedzcie mi może, nie? Otagować. Łatwo powiedzieć, gorzej zrobić, tak zawsze jest. Kurwa, ile ich tu jest? Staram się w nogi celować, żeby tylko dobra karma szła cały czas. Okej. I neona sobie chapnijmy. Fajne są akurat te motywy, kurde, z głośniczkiem w padzie.
Możesz znaleźć łódki w porcie.
To mi się akurat bardzo podoba. No nie spinaj się, kobieto. Bo teraz zastanawiam się, jak mam ci to... O, dobra, tu jest tak. Tak, it, nyga.
Proszę bardzo, to ci ułatwi zadanie.
Pieseła narysował. Jebaniuśki.
Niezły strzał. Nic dziwnego, że tyle mi to zajęło, bo pomyliłaś delfina z morświnem.
Jaki morświn.
Częsty błąd.
Właśnie dlatego nie znoszę pracować z chłopakami.
Jaki morświn. Nie znam takiego zwierzęcia. To jakaś może świnka morska? Chuj by wyczuł. Aj, dobra, a dobra, tu jest tak, dobra. Taguj to.
Czekaj, usłyszałem coś.
Wow, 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 wow. Ej, co jest?
Otwórz drzwi, ale ja chciałem to zatagować, no najpierw, nie? Łatwo powiedzieć, tylko do której łodzi? Cholera. A, tu, dobra. Pisało do łodzi, a tu do drzwi muszę otwierać komuś, no. Oznacz łódź. No po kiju, że mam łódź oznaczać, skoro... Aha.
Fetch, nie wspomniałaś, że na tej bibie będą dupeczki.
A skąd miałam wiedzieć? Pewnie dilerzy wykorzystują prostytutki jako żywe tarcze.
Żywe tarcze, ja pierdolę, to fajne mają tarcze.
To miała być duża dostawa. Część towaru musi znajdować się na innej łodzi.
Dobra, ładujemy ten świetlisty pocisk, bo nie dość, że to nam życie nie upgrade'uje, tylko uzdrawia, to jeszcze widzicie, co się dzieje. Kurwa, grafika to mnie rozpierdala totalnie. Podczas szczególnie tej akcji. O, otwieramy kolejne skrzyneczki. Ej, no mogliby to sprzedać, nie?
Halo! Czy są tu jakieś niewinne niewiasty przetrzymywane na pokładzie wbrew woli?
O, bez spiny. Dobra. To są łodzie? Ja w to nie wierzę po prostu, że to jest łódź. No ale dobra, niech im będzie.
Oho, coś mi się wydaje, że wsadziliśmy kij w mrowisko.
Już idę.
Kurwa mać, czemu wpadłem do tej wody? No co jest nie tak? Pokonaj dealerów. Wszyscy są dealerami? To dobre zaopatrzenie tutaj narkotykowe jest w Seattle w takim razie.
Dobra, wygrałem.
W sumie powiem wam szczerze, że do podróżowania to szybszy mi się wydaje właśnie neon niż dym. Za to do walki chyba dym jest moim zdaniem lepszy niż właśnie ten niż neon. Zobaczymy później na pewno będą inne moce, wiadomo. Bo z tego co słyszałem są aż 4. Na pewno jeszcze tą kamienną moc będziemy mieć, to co ma Augustin. I jeszcze pewnie jakiś inny model zobaczymy. Ja muszę się zassać z neona, kurde, gdzie tu jakiś neon znajdę. Dobra, sito.
Cholera, jeszcze jeden i będziemy mieć to neonowe boom. Okej. Jebnąłbym tym neonowym boom, więc co zrobię teraz? Dobra, to jest kurwa gwałt.
To co, uderzamy na magazyn?
Zaczekajmy. Niech sami przyjdą.
A, siad i czekaj, moja ulubiona strategia.
Może dołączysz do mnie na dachu, zobaczysz pokaz fajerwerków. Za chwilę wysadzę łodzie dealerów.
Dobra, na którym? A, na tym dachu, dobra.
Wiesz, dobrze zrobiłeś, że uwolniłeś te kobiety przed wysadzeniem tych łodzi.
<laughs> Bez jaj.
Ciekawe jak wyglądała ta misja na złą karmę.
Gotowy? Czas rozświetlić zatokę.
Jak przejdę sobie z dobrą karmą grę, to sobie później obczaję, jak wyglądała na złej karmie i zakończenie też z tej złej karmy też wam nagram. Pokażę wam, jak wygląda. Ej, w sumie nie takie fajerwerki jakieś, kurde, no ja myślałem, że to fajnie będzie wyglądać.
Trzy złe łodzie z delfinem mniej na tym świecie.
Z logo morświna. Przejmuj się, to częsty błąd.
To jest morświn czy delfin, kurwa, no jak można nie rozróżniać?
Odjeżdżają.
Wow, wow, wow.
Ty, pewnie przewożą towar do bazy. Szybko, chodźmy za nimi, zaprowadzą nas tam.
No skradać ty się chyba, Delsin, nie potrafisz, ty tym bardziej, kurwa. Świecisz wszędzie tak, że...
Trzymajmy się dachów, nie mogą nas zobaczyć. Szybciej, nie zgubmy ich.
Świeci się normalnie jak psu jaja.
Fetch, chcę ci zadać osobiste pytanie. Chodzi mi o więzienie DOZ.
Curdin Cay?
Tak, o to chodzi.
Nie. Bo co chcesz wiedzieć? Przetrzymywali tam około 500 osób. Część zatrzymanych oddzielono. Brali udział w specjalnych szkoleniach lub testach. Byłam jedną z nich. Przez 7 lat byłam odizolowana, rozumiesz? Curdin Cay to piekło. To był mój dom.
W sumie to chciałem zapytać, czy mieliście bazę?
Kurwa mać.
Ale palant z ciebie, serio.
<laughs> Tak mówią.
To jest mistrz drugiego planu normalnie. Prawie jak mistrz drugiego planu, kurwa. Coś się dzieje, a ten się pyta o basen. No. Coś o ważnych sprawach gadają, a ten się pyta o basen. Zajebiście, Delsin.
Zatrzymali się w alejce. To pewnie tutaj.
Okej, jaki plan?
Łomot?
Łomot to nie jest plan.
Jak to nie?
Ajajaj, chodź tu. Dobrze.
Ej, stary! Nie masz instynktu?
Dwóch ziomek... Instynkt przetrwania? To był jakiś dodatek do jakiejś gry, kurwa.
Coś jest w ciężarówce.
Instynkt przetrwania to był jakiś DLC. Do czego to było? Wow, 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 wow.
Dalej, dalej, chodźmy. Tak, jesteście bezpieczne. Idźcie, żyjcie, kochajcie się, tylko nie zawodowo.
To dobry moment, żeby przestać brać! Na ulicy nie będzie dragów! Nie spieprzcie tego! Ej, poszły sobie.
A mogły pójść do mnie.
Jak myślisz, Fetch, czy ktokolwiek nam kiedyś podziękuje za uratowanie?
Nie wiem. Wiem, że uratowałeś mnie.
O. To co, zaprzestaniesz teraz swoich rytualnych mordów na dealerach? To pół twojego czaru.
No tak? A drugie pół?
W sumie cała jesteś czarująca.
Nie bój nic. Rezygnuję z tego hobby. Znajdę sobie nowe.
Uuu.
Na przykład boks.
<laughs> To miała być czułość w twoim wykonaniu? O. Sentymentalna z ciebie dupeczka, co?
No dobra. Zgarnijmy te dragi sportu. Może złowimy kilka rybek.
Ta i delfina.
Ej!
Lubisz mnie, co?
Lubisz to. O, dzień się zaczyna robić. Dobra, jedziemy z... Wow, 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 wow. Strasznie agresywnie.
Hej, właśnie wstałam. Nie było cię.
Bo organizuję ustawkę z drugą kobietą mojego życia.
<laughs> Augustin, a co ma takiego ma, czego mi brakuje?
Betonową moc.
Faceci. Tylko jedno w głowie.
A tak w ogóle to wydaje mi się, że twój brat byłby z ciebie dumny.
Że co? Że zabiłam dealerów, zniszczyłam dragi i uwolniłam panienki, tak?
No oczywiście. Ze mnie na pewno też byłby dumny.
No, <laughs> gdyby widział, jak wysadzam te wszystkie łodzie i narkotyki, byłby dumny ze swojej siostrzyczki. Zrobiliśmy dobry uczynek. To zatka gęby tym kłamliwym szujom z telewizji.
Nie wiem, czemu tak latam jak debil w tym momencie. Ale fajnie to wygląda i dlatego tak sobie latam. W ogóle kurde, powiem wam szczerze, że tak sobie gram już w tego Infamousa już długo w sumie, bo z 6 godzin, a zbyt dużo misji głównych nie przeszedłem. I ostatnim czasem miałem taki motyw, że po prostu sobie biegałem po mieście tak dla zabawy, tak dla podziwiania widoków, jak to wszystko wygląda. I naprawdę, kurwa, tutaj można się bawić bez robienia żadnych misji, sobie biegać i kurde masakrować wszystko, albo nie wiem, zwiedzać sobie. Patrzcie chociażby na ten wschód słońca tutaj. Jak to świetnie wygląda. Masakra, masakra totalna. Ja w ogóle nie mam żadnej misji oznaczonej na mapie, nie wiem, co się dzieje. Pewnie ktoś zaraz będzie do mnie dzwonił. U, właśnie o tym mówiłem.
Hej, Delsin. Dowiedziałem się, że w dzielnicy Lantern kręci się sporo dozowców. Pewnie szukają jakiegoś przewodnika.
To co, trzeba się tam wybrać.
W pobliżu jest most, który pozwoli ci się tam dostać.
O, świetnie! Telekonferencja.
Cześć, Fetch.
Cześć, Abigail. Przypominam ci, że DOZ zniszczyło ten most. Podobnie jak 520.
Witam pana Malkontenta. Przewodnikowi żaden most nie jest straszny. Zniszczony czy nie, prawda, Delsin?
Może warto spróbować, Reggie.
W porządku, wygląda na to, że jesteś w dobrych rękach. Wiesz, zadzwoń do mnie, o ile dotrzecie na miejsce.
Jak ty z nim wytrzymujesz?
Opłaca rachunki. Lecę do tego mostu.
Dobra, będziemy tam lecieć, tylko wiecie co, ja myślę, że w sumie sobie zrobimy to chyba w następnym odcinku już. Tylko sobie, chodź tu dronie, muszę sobie odłamek złapać, o. Także co, ja się z wami żegnam, zapraszam do następnego odcinka, widzimy się i będziemy robić może sobie coś teraz pobocznego porobimy, jakieś, kurde, tak jak mówię, grafy, jakieś, kurde, misje typu niszczenie tych ukrytych kamer, typu ten tajny agent, zobaczymy, zobaczymy, ale chyba się tak jak mówię, zajmiemy misjami pobocznymi, a jeszcze mamy tutaj do odbicia centrum dowodzenia DOZ, także to też będzie trzeba zrobić jakoś. Także co, ja się z wami żegnam, tak jak mówię, widzimy się w następnym odcinku i cześć wam wszystkim.